Na pozór zwykła konferencja prasowa szefa klubu Prawa i Sprawiedliwości.
Przewodniczącego Światowej Akademii Nauk, zrzeszającej 130 noblistów.
Ale uwagę przykuwa ręka polityka, na której dostrzegliśmy napisaną długopisem ściągawkę.
Panie redaktorze, ogólnopolska stacja telewizyjna powinna się zajmować poważnymi sprawami.
Tytułów gościa z zagranicy nie wypada pomylić, ale w PiSie kłopoty mają nawet z zapamiętaniem nazwisk z własnego politycznego obozu.
Marszałkiem Zygmuntem Romaszewskim.
Ta wpadka i zachowanie szefa klubu wywołały lawinę spekulacji.
Opisują tak samo dane zjawisko. W związku z tym, jak musi coś innego powiedzieć, no to musi sobie napisać.
Nie wiem, czy to, co jest na ręku pana Błaszczaka, to nie napisał prezes Kaczyński osobiście, albo może rzecznik prasowy Adam Hoffman.
Ja nigdy nie miałem wątpliwości, że pan poseł Błaszczak czasami się zachowuje jak taki uczniak ze szkoły.
Polityka nie stać na to, żeby pamiętać elementarne rzeczy, nie stać na to, żeby jakiekolwiek ważne kwestie wygłaszać z pamięci, to znaczy, że jest marionetką.
W przeciwieństwie do polityka PiSu.
Czyste. Czyste ręce pokazuje dziś każdy, od polityków po maturzystów. Ci ostatni na ściądze Błaszczaka nie pozostawiają zresztą suchej nitki.
Myślę, że to jest pomysł dosyć idiotyczny.
Dlaczego idiotyczny?
Dlatego, że ręka w chwilach nerwów się poci. Bardzo często to się może zmazać.
No trochę taki odważny, że tak powiem.
Dlaczego odważny?
No bo łatwo zobaczyć, że ktoś ściąga.
No mi się wydaje, że troszeczkę cienki, jeżeli chodzi. No ale jeżeli ktoś ma jakąś przemowę, tak, i nie ma potrzeby jakoś tak szybko wyjąć te karteczki, no to na ręce mi się wydaje, że bardzo dobry sposób, no.
Leszek Miller, znany z dobrze przygotowanych wystąpień, sugeruje posłowi PiSu sięgnięcie po nowocześniejsze rozwiązania.
Amerykanie, którzy mają takie przezroczyste ekrany, których od strony widza nie widać, a prezydent czy ważny polityk amerykański sobie spokojnie czyta.
Ale i promptery czasem się psują, o czym przekonał się kiedyś prezydent Barack Obama, a więc nikt nie daje gwarancji, że wtopy nie będzie.
Tutaj jak widać ściąga.
Dzisiaj Mariusz Błaszczak nie musiałby się tłumaczyć, gdyby na konferencję poszedł, tak jak kiedyś na maturę.
Uczciwie podchodziłem do matur, do egzaminów, natomiast przygotowywałem ściągi, dlatego że przygotowywanie ściąg jest najlepszą formułą powtarzania sobie materiału.
Wygląda na to, że wraz z wiekiem pamięć już nie ta sama, a dawne przyzwyczajenia to tylko sympatyczne wspomnienie.